Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden kontra Huawei Mate czterdzieści Pro. W Mate czterdzieści Pro Kirin dziewięć tysięcy, osiem giga ramu, w przypadku Samsunga Exynos dwa tysiące sto również osiem giga ramu. Oba fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Tu jeszcze zainstalowane usługi Google za pomocą Dual Space'a, więc niektóre rzeczy mogą troszeczkę się różnić, ale to zobaczycie. Więc lecimy, sprawdźmy, który lepiej odpala aplikację, który lepiej pozostawia je w ramie. To samo robimy w przypadku gier, więc jedziemy. Allegro, Samsung, AliExpress, reklamy, jak zwykle, to ciężko zobaczyć. Ceneo, Asus, Galerię, e, przepraszam, Sma-, Samsung, Galerię też Samsung, H B O Go, Samsung, tutaj nie da się, ale niby się da oglądać teoretycznie, bo działają. Może mówi, że nie działa. Ipla dla Samsunga. Jak dojadę? Też dla Samsunga. Mapy. Praktycznie remisowo bym powiedział. Player kropka p l. Minimalnie chyba Huawei. Olix, Samsung. Pyszne kropka p l. Samsung. Glovo. No nie podziałamy. A tu jeszcze męczy, żeby się odpalić. No i Glovo czasami dziwnie działa. Nie wiem, jakie macie doświadczenia z tą apką. Sklepy. No i tu przez Dual Space'a czasami się dziwne rzeczy potrafią zadziać. No na przykład zawiśnie. Ewentualnie czekajcie, może sobie sprawdźmy tak. To jest chwilą działa. No, dokładnie, musi sobie coś ogarnąć. No trudno, nie czekam. Spotify z falstartem. Jeszcze raz. Spotify. Samsung. TapTalk. Też Samsung. TripAdvisor. Zresztą przed chwilą aktualizowałem na Mate nowy ROM, więc też to może trochę zmieniać. E, tu wygrywa Samsung. Dobra. Twitter dla Samsunga. Uber przez taką fajną opcję, tylko tu się chyba nie zalogowałem do końca, no ale dobra, mniejsza o to. Wykop. Praktycznie remisowo. Czy YouTube odpali z Dual Space'a? No coś odpalił, no ale szybciej tak zrobił to Samsung. No więc dobra, tak wygląda porównanie. Szybszy ewidentnie ten. Sprawdzamy, co jest w ramie, czy wszystko pozostało. No to lecimy. Allegro w ramie. AliExpress tak samo. Ceneo podobnie.
Galerię w obu w ramie, H B O Go tak samo, Ipla w ramie, jak dojadę też, mapy, tu lekkie coś tam do czytania, tu przeładowane, czy nie były w ramie. Tu jesteśmy na razie w pamięci RAM wszędzie. Bardzo ładnie. Teraz ten sklep no też wisi, coś zawis, dziwne. Tu jesteśmy w ramie, chociaż no wiadomo, telefonu nie do końca. Czekajcie, bo tu miał być Twitter. Jest Uber, widzieliście, że był w tym samym miejscu. Wykop. Tu jest wszystko w ramie. No tu może Samsung poza ubiciem playera. Wszystko było w pamięci RAM. No dobra. Więc tu praktycznie powiedzmy, że podobnie. Wszystko w ramie. Sprawdzamy gry. Asphalt dziewięć. Z grami też nie wszystko będzie działało, ale większość gier, które mam tu w teście, będą, więc sobie sprawdzamy. Pierwszy Samsung Asphalt osiem. Już się pojawił nawet w App Gallery, więc bezproblemowo już działa. To widzimy, ale i tak to nie pomaga, bo Samsung jest szybszy. Teraz mamy Temple Run dwa. No i sorry, że tak powiem. Subway Surfers. No nie pogracie. Jedną i drugą. Asphalt Extreme. Zresztą reakcja na dociśnięcie tu w ogóle otwiera pyk, jest apka, no tu trochę to dłużej trwa. Tu nie pamiętam, czy to działało, czy nie, czy będzie teraz czekował profil przez nie wiadomo ile, ale nie połączy się z Googlem, więc trudno. Mimo że są, ale to tak wiecie. Te usługi Google'a w Huawei'ach to jest walka. Raz działa, raz nie. Tutaj no, nawet nie, nie czekamy, bo widzicie, że w Huawei'u to nie podziałamy z tym. No i ostatni temat P U B G Mobile. Który będzie szybszy? No chyba, że coś będzie się dociągać, jak to zwykle w tej apce. W sumie grze. Właśnie, czy mamy tutaj ekran na maksa? Mamy. No i od razu możecie zobaczyć, który ekran ładniej świeci, bo moim prywatnym zdaniem zdecydowanie lepszym tutaj ekranem jest... No, co on tak w ogóle? Jest ten ekran, który jest w Mate. Zdecydowanie... O, no czekajcie, no dobra. Przejdźmy sobie gdzieś do jakiegoś ogólnego czegoś. No, dla mnie te kolory Mate kontra Huawei, no to tutaj, czyli Huawei kontra S dwadzieścia. Czekajcie, czy mi się tu nie włączyły jakieś... Nie, to jest tylko tryb ciemny. Nie, nie mam jakiejś automatycznej ochrony. Aż szybko sprawdzę, bo aż dziwne, że to tak biednie wygląda. Ochrona wzroku, płynność ruchu, tryb ochrona wzroku.
Nie, jest wyłączona, więc spoko, no. Więc no, patrzcie na maksy-, jasności maksymalne. Widać, kto lepiej wypada. Dobra, ale jeszcze szybko co w ramie. Może tam coś w Samsungu pogrzebałem, ale no tu no, obydwóch było. Tu tak samo. Tu zostało w tych samych miejscach co było. Podobnie. Nie, tego nie uruchamiałem, ale zost-, no, uruchamiałem to i zostało. Unkilled też w ramie tam, gdzie jesteśmy. No, więc tak wygląda porównanie. No, wychodzi na to, że S dwadzieścia jeden troszkę lepiej wypada, chociaż no, ma gorszy ekran. No i cóż, w sumie tyle. Tyle tego porównania. Szkoda, że tutaj nie mamy natywnie usług Google'a. Myślę, że jeszcze Mate troszkę może by w niektórych momentach byłby odrobinę lepszy, więc cóż, tyle. Tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów odnośnie S dwadzieścia jeden i Mate czterdzieści Pro. Oczywiście playlista jest, można sobie zobaczyć porównanie z innymi smartfonami odnośnie jednego i drugiego. Dzwonek, subskrypcja, komentarz, bo oczywiście przydaje się to dla zasięgu i dla jakiegoś tam rozwoju kanału, więc oczywiście jeżeli tylko macie ochotę, to zapraszam do subskrybowania, ewentualnie nawet napisania jakiegokolwiek komentarza. To zawsze po prostu z racji algorytmu, który tutaj nam Google serwuje, pomaga, więc tyle. Tyle odnośnie tych dwóch smartfonów. No cóż, mówiłem, bardziej chyba ten z lewej, ten z prawej. No cóż, też fajny, ale jakby było wszystko, to by było naprawdę, myślę, że idealnie. Zdecydowanie ekran tutaj na plus, więc tyle. Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden kontra Huawei Mate dwadzieścia czterdzieści Pro. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!